Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. E, słuchajcie, długo nie było nic na kanale wrzucane, e, ponieważ no były wakacje, też nie miałem zbytnio kiedy. Zacząłem robić prawko na ciężarówkę i tak te godziny. W lipcu tam jedna osoba w pracy miała urlop i takie tam, i to się tak przeciągnęło aż do tego września. Postanowiłem sobie wrzesień, wrzesień się zacznie, więc zaczynamy znowu nagrywać. O, właśnie jakiś dzik chyba leżał. E, jedziemy na, na nasze łowisko tutaj w Ługoszczy. E, pokażę wam dzisiaj metodę boczny trok. Sobie połowimy chwilę. Jest tak właśnie, że nie będę miał tutaj nic ustawionego, po prostu jedziemy, jak się uda, to coś łapiemy, jak się nie uda, to nic nie łapię i wrzucam też filmik. Nie, po prostu jedziemy, sobie zrobię tutaj zaraz zestaw, pokażę wam, jak to wygląda. Wjeżdżamy. Czekajcie, zrobię sobie redukcję w mojej renóweczce. Ogólnie już jest dziesiąta godzina, za cztery dokładnie. Chciałem jechać z rana, ale tak padało, dopiero teraz właśnie się troszeczkę przestało, a dosyć fajna się pogoda zrobiła. O, ale kurde, tu jest mokro. Pokażę wam, jak tu wygląda. Słuchajcie, jedziemy tutaj właśnie taką, e, taką drogą leśną. Ona jest udostępniona dla wędkarzy od tego sezonu. Jak widzicie, tutaj mamy białą rybkę. E, pojedziemy sobie tam pod pomost, tam się rozpakujemy. O, widzę tutaj karpiarz cały czas siedzi. Karpiarz cały czas siedzi, już chyba, nie wiem, piąty dzień. Nie wiem, czy on coś tutaj mu się udało wyciągnąć. Porozmawiamy sobie z nim za chwilę i zobaczymy. Dzisiaj będziemy też jechali na polowanie. Postanowiłem, że też, też wezmę ze sobą sprzęt, sobie nagramy. Więcej tych filmików się pojawi teraz. Więcej będzie z terenu. Myślę, że to jest trochę lepiej się ogląda niż The Hunter, wirtualne takie polowanie. I mamy tu, o, patrzcie, jest tutaj nasz, nasz fajny wabik na, na byki. Już rozmawiałem nawet z jednym, udało mi się. Na razie cały czas się uczę, ale, ale już to zaczyna fajnie wychodzić. Ostatnio właśnie, tak jak mówię, rozmawialiśmy tutaj sobie z jednym bykiem, cały czas nam odpowiadał, troszeczkę takim niższym głosem. Eee, w, no, ryczałem do niego, żeby, żeby się nie przestraszył. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już delikatnie, jeszcze tam może mrzy. O, nasze ławeczki, zobaczcie, ktoś sobie, ktoś sobie wziął tutaj bliżej. Przywieźliśmy kiedyś dwie takie tutaj i one chodzą tak po całym jeziorze. Okej, gasimy naszą renóweczkę. Idziemy, idziemy wtedy zrobić sprzęt i zaraz wam pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda.
Mam nadzieję, że to było widać wszystko, jak tu wiązałem. Tak jak widzicie, jest tutaj rozdzielona żyłka, jedno idzie właśnie do haczyka, na której założymy paprocha, a druga nawet nie tak na połowie długości, można jeszcze krócej, jest założony yy, ciężarek pałeczka, ja mam akurat założony dziesięciogramowy. Wędka, którą się posługuję, jest to yy, Mikado Shapire dwa czterdzieści, yy, bardzo giętki kij, yy, ciężar wyrzutu jest dziesięć gram. Kołowrotek Ryobi Excuse ma bardzo fajny hamulec, tutaj chodzi normalnie perfekcyjnie w tym, w tym kołowrotku. Za te pieniądze naprawdę polecam. Jeżeli okonie na przykład nie biorą, to często robię tak, że zmniejszam tutaj długość tego haczyka z paprochem. Ogólnie wędkę mam troszeczkę krótszą niż dwa czterdzieści, ponieważ przy pierwszych, pierwszych połowach na tego kija zahaczyła mi się żyłka u góry, jak rzuciłem, to pękła ostatnia sekcja. No niestety tak to bywa. Musiałem sobie ją skrócić, przez co jest troszeczkę sztywniejsza, ale tu w sumie może i dobrze. E, Dzisiaj sobie spróbujemy połapać te standardowe właśnie Motor Oil, jeszcze tylko dwie mi zostały. Motor Oil i fajnie tutaj chodzą też takie zielone, zobaczcie. Wszystkie takie brokatowe.
Te dwie na pewno dzisiaj spróbujemy i jeszcze ostatnio na te fajnie mi tu brało. Też wyciągnąłem nawet na to szczupaka, na takiego małego paproszka. Próbujemy tutaj rzucić z pomostu. Chwilę porzucamy i jak nie, to pójdziemy sobie tam na drugą stronę. Tam są troszeczkę lepsze miejsca. Tak jak widzieliście, pierwszy rzut od razu, od razu mały pimpek się złapał. Słuchajcie, idziemy na drugą stronę. Tutaj rzuciłem jeszcze kilka razy, ale nic się nie dzieje. Spakuję tylko tutaj to wszystko, co mamy. Pójdziemy sobie tam na drugą stronę. Jak widzicie, jest to właśnie bardzo fajna metoda. Fajnie można się pobawić z tymi okoniami. No nie tylko, ja już na to wyłowiłem chyba z cztery czy pięć szczupaków na taką małą właśnie, na tego małego tutaj paproszka, jak widzicie, który sobie tak wisi. No tak jak mówię, to opada na dno, ciężarek idzie na dno, a ten paproszek z tyłu właśnie na dłuższej żyłce sobie swobodnie tam wiruje, chodzi fajnie. Ostatnio miałem właśnie taką akcję tutaj, miałem puszczony dosyć mocno hamulec, bo się chciałem pobawić z tymi okoniami. I rzuciłem sobie tutaj z brzegu, ciągnąłem i tutaj przy, przy samym tym mi wziął właśnie szczupak, taka czterdziestka to była, ale na tym hamulcu pod sam pomost mi podszedł, <laughs> musiałem z wędką tak stać, żeby mi żyłki, żyłki nie przeciął. Okej, słuchajcie, idziemy na drugą stronę. Tylko muszę uważać na tym pomoście tutaj, bo jest tak ślisko, że ja pierdzielę, renówkę zostawiamy. Zobaczymy tam po drugiej stronie, tam są fajne takie górki, tam bardziej te okonie siedzą. Ostatnio tam łowiłem właśnie dużo takich, od dwudziestu do dwudziestu pięciu to było maks, dwadzieścia cztery w sumie. Ale był taki jeden dzień tylko, że takie właśnie fajne, troszeczkę większe brałem, nie te same tam piętnastki. E, ogólnie dużego okonia tu jeszcze nie wyłowiłem, tylko szczupaki mi się właśnie trafiły na tego paprocha tu. Ale moja ulubiona metoda łowiu już chyba na nią tutaj gwałcę od miesiąca.
E, na tym kiju właśnie coś pięknego. <clears throat> O, zobaczcie jak ładnie. Ławeczkę naszą postawili sobie tutaj. Śmieci zostawili. Zadowoleni. Zrobiłem sobie ostatnio strażnika tutaj, społeczną straż rybacką. Wstąpiłem do niej, ponieważ widziałem tutaj takie akcje, jak e, ładowali w siatki tutaj, kurde, te takie małe karpie, które zostały wpuszczone w zeszłym roku. Szkoda tych, jak nie wiem, się wkurzyłem, poszedłem. Jak będę widział takie sytuacje, no to będę reagował na to, no kurde, no bez przesady, nie? Okej, słuchajcie, ja jeszcze sobie tutaj skoczę gdzieś w krzaczka i, i lecimy sobie na drugą stronę. Słuchajcie, na razie są takie słabe, same małe brzdące, że szkoda gadać. Zaraz sobie zmienimy kolor, kolor gumki. Jak widzicie, już jesteśmy w innym miejscu. Tutaj najczęściej w sumie rzucam. Fajne miałem tutaj ostatnią akcję, jak ciągnąłem sobie właśnie takiego małego okonia i tutaj mi zaatakował szczupak tego okonia. Trzy razy podchodziłem i w końcu go wyciągnąłem. Raz mi tutaj kolega zabrał podbierak i nie dałem rady, bałem się, że wędka pęknie. Ale na drugi raz, na drugi dzień pojechałem o tej samej porze i o tej, dokładnie w tym samym miejscu, na tą samą gumkę okonia ciągnę i też szczupak zaatakował tego okonia i wtedy się udało mi wyciągnąć. Chwilę z nim walczyłem, wędka pięknie się wyginała. Słuchajcie, zmienię sobie kolor może. Zobaczcie. Proponuję wybrać może ten z czerwoną, z czerwonym ogonkiem. Albo weźmiemy może takiego z podwójnym ogonkiem, takiego twistera. Zobaczymy w sumie. Albo z tych zielonych coś, bo cały czas łowię na tego tutaj jasnego.
E, wyciągnę zaraz ten, mam chwilę rzucone sobie. Niech to tam sobie chwilę poleży na dnie i wtedy też jest taki sposób, zwłaszcza jak na obrotówkę się łowi, żeby ona poleżała sobie nawet z pięć minut i wtedy szybkim szarpnięciem właśnie podciągnąć kilka razy. Te większe okonie wtedy, wtedy tak ponoć biorą. Kiedyś się też udało tak raz złowić. Wtedy te większe się szarpną. Dobra. No coś chyba jest. A jak widzicie, kolejny mały pimpek. Już go pokazuję. Oj, chodź tu, chodź tu, pokaż się do kamery. O, zobaczcie, takie małe, małe rybki. Dobra, zmieniamy gumkę. Założyłem teraz białą gumkę, tak standardową, jak widzicie mam ich full, bo rzadko na nie łowię. Najbardziej widzę, że brały właśnie na, na, na tą, na te jaśniejsze. No zobaczymy, co będzie się działo na białą. Eee, rzuciłem chwilę, niech sobie chwilę poleży. No, zaraz spróbujemy wyciągnąć. Widzę, że już bateria się słabo robi, ale e, damy radę. Kurde, muszę sobie załatwić. Eee, muszę sobie załatwić e, taką obudowę, którą e, do kamery, bo GoPro używam akurat dzisiaj, żebym nie musiał zdejmować co chwilę, bo jak mam w tym takim wodoodpornym, wodoszczelnym opakowaniu, no to wtedy, kurczę, głos słabo słychać, to muszę za każdym razem wyjmować, a jak chcę coś tam powiesić na gałęzi, no to muszę z kolei założyć, bo nie mam jak tego postawić tutaj. No nie ma co, bagienko się trochę zrobiło, zobaczcie. Fajne miejsce, tu jest tylko szkoda, że... O, coś tu się ruszyło w tych, tych... Ale szkoda, że taki słaby dojście tu jest, bo tu zobaczcie, tutaj jest pięknie z tej strony.
Tylko że tutaj dużo leży, ogólnie tutaj kiedyś dużo drzew było zatopionych w tym jeziorze, dlatego tutaj często są zaczepy. Jak się już zaczepi, to już na pewno zerwie. Spróbuję sobie rzucić tutaj kilka razy. Położę tylko podbierak, pewnie mi nie będzie potrzebny, chociaż nigdy nic nie wiadomo. Tak samo wtedy, jak właśnie kolega mi wziął, mówi wezmę podbierak, bo ty i tak łowisz na paprocha i tak będziesz miał małego okonia. No i kurde, pech chciał dla niego, w sumie dla mnie, bo po co mu pożyczałem, że wziął mi szczupak. Dobra, słuchajcie, rzucam. Rzucam i zaraz zobaczymy, czy coś tutaj się uda, uda złapać. Słuchajcie, idziemy jeszcze chwilę na pomost sobie porzucać kilka razy. Coś to okonie nie chcą dzisiaj w ogóle praktycznie. Patrzcie, jaka ta woda jest mętna w ogóle. Tam się coś rzuciło. <coughs> Założę GoPro na głowę i porzucamy sobie jeszcze w tamtą stronę może, tylko że tu co chwilę też się zaczepię. Tu jest lipa właśnie z tym, że, że co chwilę jest zaczepiane. Przejąłem sobie ten podbierak tutaj. Dobra, zakładam GoPro na głowę i jeszcze chwilę porzucamy. Eee, no będą to takie wyprawy, po prostu będę zabierał kamerę ze sobą i to, co się uda nagrać, to, co się uda złowić i pokazać wam, no to będę wrzucał za każdym takim, takim wypadem, gdzie będę właśnie miał kamerę ze sobą. Eee, bateria już mi mryga, więc pewnie będę też zaraz się zawijał. Rzucę sobie jeszcze kilka razy tutaj. Jesteśmy umówieni tutaj z myśliwym, pojedziemy na polowanie. Oczywiście też będę to dzisiaj nagrywał. Średnio raz w tygodniu jesteśmy, więc raz w tygodniu taki filmik z polowania będzie się pojawiał. Okoni żadnych nie połapaliśmy normalnych. Tam były te dwa tylko, co, co widzieliście do kamery, co pokazałem. To było na tyle. Także jakie jest ogólnie pozdrowienie wędkarzy? Bo jeżeli jest e, myśliwy czy leśniczy, to do siebie dasz bór, mówią. E, ksiądz to wiadomo, ale wędkarze w sumie to nawet nie wiem, jakie mają pozdrowienia. No. Chwal wodę, chwal ćwik mają chyba sokolnicy. Chwal wodę, nie wiem. Coś trzeba będzie wymyśleć. Jak macie jakiś ciekawy pomysł, to tam napiszcie w komentarzu. Możecie oczywiście zostać na kanale, jak, jak chcecie. A jak nie, no to nikogo oczywiście nie namawiam. No i to by było na tyle, także widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.